Personality Plus, daily miracles, hope ignites every day.
Cuda każdego dnia, piętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Oglądaj i zobacz, jak Bóg przemienia Twoje życie.
Witajcie, kochani. Dziś wołamy to, co najlepsze jest przed Tobą. Rodzicielstwo to jedno z najpiękniejszych doświadczeń, jakie dał nam Bóg, ale też jedno z najtrudniejszych. To nieustanne zmęczenie, brak snu, wyczerpanie, nadwyrężanie cierpliwości, kłótnie pomiędzy rodzeństwem, potrzeba dyscyplinowania, zapewnienia bezpieczeństwa i podejmowanie tysięcy decyzji każdego dnia, by następnego zaczynać wszystko od nowa. Jedna ze znajomych zapytała męża: pamiętasz nasze życie przed dzieciakami? Chcę ci zapewnić, że te gorsze chwile miną i o nich zapomnisz. Zapamiętasz te piękne, wzruszające, pełne miłości i radości. I to dobrze, bo one pobudzają nas do wdzięczności Bogu. Gotowi patrzeć przed siebie zamiast idealizować przeszłość? Zostańcie z nami.
Jeśli należysz do Boga, to nie możemy zatrzymywać się na przeszłości i idealizować jej. Z doświadczenia wiem, że najczęściej kończy się to wielkim rozczarowaniem. Słowo Boże zachęca patrzeć przed siebie, a z tego, co za nami, wyciągać wnioski. Apostoł Paweł pisał: skupiam całą energię wokół jednego celu, aby zapominając o tym, co było i sięgając po to, co jest przede mną, osiągnąć metę i otrzymać nagrodę przeznaczoną przez Boga dla tych, których powołał do niebios dzięki ofierze, jaką Jezus Chrystus za nas złożył. List do Filipian, rozdział trzeci, wersety trzynasty i czternasty. Jeśli jesteś Bożym dzieckiem, to niezależnie jak piękne i dobre były dni, które minęły, te najlepsze ciągle pozostają przed Tobą, bo obietnice Boże dla Ciebie są niezwykłe. Jesteśmy w drodze do naszego prawdziwego domu. Filipian trzeci, dwudziesty. A tam sam Bóg otrze z naszych oczu każdą łzę i już nie będzie więcej śmierci, ani smutku, czy płaczu, ani bólu. Księga Objawienia, rozdział dwudziesty pierwszy, werset czwarty. Co więcej, będziemy mogli cieszyć się cudowną, dobrą, kochającą obecnością samego Boga. Spotkamy też swoich bliskich. Do tego dążymy. To jest nagroda. To nasz cel. Wyzwanie na dziś. Nazwij jedną rzecz z przeszłości, którą idealizujesz i powiedz głośno. Panie, to co najlepsze jest przede mną. Patrzę na Ciebie i biegnę dalej. Jeśli to porusza Twoje serce, pomódlmy się razem. Panie Jezu, dziękuję, że to, co najlepsze, jeszcze przede mną. Kiedy zobaczę Cię twarzą w twarz, wszystkie Twoje piękne obietnice się wypełnią. Pomóż mi patrzeć na Ciebie, na mój cel i dojść do mety. Zabierz to, co mnie obciąża, co mnie hamuje, co sprawia, że nie umiem cieszyć się podróżą z Tobą i tym, co dla mnie przygotowałeś.
Amen. Amen. To, co najlepsze, jest przed Tobą. Bóg przemienia Twoją przeszłość w przyszłość pełną nadziei każdego dnia. Dołącz do nas jutro. Dziękujemy, że jesteś z nami. Niech Bóg Was błogosławi. Opracował Andrzej Til i Bogusia Król. Adaptacja audio-wideo Cezary Rogowski. Dziękuję, że jesteś.